Cześć, witajcie na kanale Tenis Stołowy Czopiarze. W dniu dzisiejszym testujemy dla Was czopa Yasaka Phantom 012 bez podkładu, wersja OX. Czop Yasaka Phantom, który dzisiaj będziemy prezentować, jest u mnie w tej chwili używany od co najmniej półtora roku. Jest to mój trzeci czop przez te półtora roku. Jest to przede wszystkim czop bardzo wolny, z potężną kontrolą, niedoceniony moim zdaniem przez wielu czopiarzy.
The way you touch me, the way you hold me, the way you squeeze me, the way you love me. No one does it better.
No one does it better. No one does it better. The way you touch me, the way you hold me, the way you squeeze me, the way you love me. No one does it better.
Jest to czop typowo allroundowy. Można tym czopem zagrać wiele technik. Świetnie się sprawuje przy stop bloku. Uważam, że ze wszystkich czopów, którymi dotychczas grałem, a <laughs> z lekkim uśmiechem na twarzy powiem, że było ich może 50, może 60. <laughs> No ale niektórzy tak mają, ja akurat tak mam. O deskach nie wspomnę. Uważam, że jest to dla mojego stylu czop najlepszy, najbardziej wszechstronny i czop, który mi najbardziej pasuje. Jeżeli ktoś lubi zagrać do przodu, nie tylko w klasycznej defensywie w drugiej czy w trzeciej strefie, ale blisko stołu, jeżeli ktoś lubi rozrzucić, jeżeli ktoś lubi zaatakować, skrócić mocny topspin tuż za siateczkę lub posłać piłkę w dowolne miejsce na stole, to po długim, aczkolwiek w przypadku tego czopa może nie aż tak długim treningu, zakładając, że jeżeli ktoś, zakładając, że ktoś gra dosyć długo czopem, można śmiało to robić. Nie jest to drogi czop, kosztuje 95 zł. Ja osobiście przyklejam czopy na klej w tej chwili, gdyż czop ten nie posiada folii, nie chcę ryzykować, przyklejać jakiejś folii, już nie będę mówił, bo jakiej folii, bo to niektóre są tragiczne, ale uważam, że na kleju chodzi całkiem przyzwoicie. Z uwagi na jego odwrócenie rotacji oraz możliwość, co jest moim zdaniem jego największym atutem, możliwość zagrania do przodu.
I keep trying to forget you. All the things you do makes me think of you, and I've been trying to deny it. Will I ever be over you and me? I keep trying to forget you. All the things you do.
Jeżeli chodzi o jakieś minusy tego czopa, jakichś większych minusów nie zauważyłem. Bardzo łatwo odebrać nim serwy. Niektóre czopy, jak czopiarze doskonale wiedzą, to różnie zachowują się podczas odbioru serwu. Natomiast czop Yasaka sprawuje się bardzo dobrze pod tym względem. Moim zdaniem jest to bardzo niedoceniony czop przez wszystkich czopiarzy. Moim zdaniem sugerują się jakimiś tam porównaniami, jakimiś skalami wymyślanymi przez, no, czasami no, ciężko powiedzieć przez kogo, odwrócenie rotacji, ilość punktów, kontrola, ilość punktów. Moim zdaniem każdy, kto gra czopem, powinien dopasować czop do swojego stylu i człowiek, który gra danym czopem, powinien sam stwierdzić, przekonać się, jak jest w rzeczywistości, nie sugerować się tym, co jest napisane, bo często to jest bardzo, bardzo, ale to bardzo mylne.
There's what's yo to yo. There's what's yo to yo.
Ja osobiście porównałbym ten czop do, jeżeli miałbym postawić i sklasyfikować czopy, jeżeli chodzi o ich wartość, no to myślę, że spokojnie Yasaka Phantom mieści się w skali, ja bym go zaszeregował między Grassem a Karl P1R.
Jesteśmy po meczu, po teście czopa Yasaka Phantom 012. Ja może wypowiem się od swojej strony, czyli osoba, która musiała grać na tego czopa, a nie grała tym czopem. Dla mnie osobiście ten czop stwarza dużą trudność, ponieważ ma bardzo silne odwrócenie rotacji. Ciężko jest wyciągnąć trzeci, czwarty topspin. Przede wszystkim jest bardzo mylny, ponieważ jest wolny. Wielokrotnie rzucając się do odbioru piłki myślimy, że ta piłka poleci dalej, ona jednak ląduje krótko za siatką. I to jest jego niewątpliwie duża zaleta, a wada dla przeciwnika, tak? Ponieważ no, ciężko jest przewidzieć do końca, gdzie ta piłka spadnie. Jeżeli chodzi o serwis, tak naprawdę serwowanie na tego czopa silnie rotacyjnych piłek po części mija się z celem, ponieważ przeciwnik, który stoi za kamerą, odbiera je bardzo łatwo. Także reasumując, uważam, że jest to świetny czop za bardzo przyzwoite pieniądze, bardzo mocno odwraca rotację, jest bardzo kontrolny, gra się na niego bardzo ciężko. Ja już jestem troszeczkę przyzwyczajony, ponieważ na tego czopa już gram dosyć długo, ale przeciwnik, który nigdy nie spotkał się z tym czopem i spotyka czopiarza grającego tym czopem przed sobą, będzie miał niewątpliwie duże trudności z grą, ponieważ im będzie grał bardziej rotacyjne piłki, tym te piłki silniej odwrócone będą wracały do niego. I tyle. Na koniec ostatnia kwestia.
Subskrybujcie nasz kanał. Zachęcamy Was do wyrażenia własnych opinii na temat naszego testu. Jeżeli chcecie więcej testów tego typu, piszcie w komentarzach, wysyłajcie maile. Będziemy dla Was nagrywać kolejne recenzje. Czopów mamy naprawdę dużo, także możemy testować przynajmniej do końca przyszłego roku. Odwiedzajcie nasz kanał Tenis Stołowy Czopiarze. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Cześć.